Te cztery równorzędne wyróżnienia. I zapraszam oczywiście na scenę, jeżeli są przedstawiciele teatru. Teatr Pijana Sypialnia z Warszawy za przedstawienie Osmendeusze Milona Białoszewskiego. Za ciekawy wybór i interpretację tekstu. Są przedstawiciele? Wspaniała, piękna. Dziękuję serdecznie. Dziękujemy. Byliście wspaniali. Dzięki. Dziękujemy. Pójdź oczywiście do uśmiech. Grupa artystyczna Teatr P C R z Tychów za przedstawienie Knienie Marcina Stawonia. Za osobisty koncept dramatyczny. Teatr autorski, główny autor. Dobre ręce. Teatr Home za autorskie przedstawienie Ukryte według scenariusza w reżyserii Jakuba Habusa za ekspresję klasy komiczną. Wręczę wam. Dzięki. Dziękuję. I czwarta, Teatr Alternatywny Belfegor za kulturalny utwór paru aktorów, za groteskowe spojrzenie w przedstawianiu problemów naszej współczesności. Kolejny autorski spektakl, kolega autor troszeczkę posiedział w trakcie prób. Najlepsza reżyseria Małgorzata Kazińska i Małgorzata Paszkier Wojcieszonek z Teatru Pi z Zielonej Góry za Niebyt tu beton według żywotów świętych osiedlowych Lidii Amejko. Dziękuję. Teraz, teraz dyplomy. Dobrze. I najlepsza rola męska Andrzej Róg w przedstawieniu Teatru Drugi Brzeg z Krakowa Kamień na kamieniu.
No i proszę Państwa, najciekawsza rzecz, te e, Grand Prix mm, idzie do Poznania. Do, za spektakl Szczep Piastowy to są dzisiejsi emigranci. Emigranci dwa tysiące czternaście, autorski tekst, reżyseria Buglala. Niestety nie są z nami, są w Poznaniu. Bardzo im serdecznie gratulujemy, ten tekst opublikujemy. Szczep Piastowy, Grand Prix. Dziękujemy i do spotkania za rok. Tu, jeżeli ktoś ma ochotę zdjęcia teraz razem, to
Małgorzata Kazińska, Teatr P I P z Zielonogórskiego Ośrodka Kultury. Otrzymałam nagrodę za najlepszą reżyserię wraz z panią Małgorzatą Paszkier-Wojcieszonek. Ja napisałam scenariusz na podstawie prozy Lidii Amejko Żywoty Świętych Osiedlowych. My to nazwaliśmy Niebytu Beton, ponieważ konstrukcja wygląda zupełnie inaczej spektaklu.
W oparciu o napisany przez panią scenariusz wyreżyserowała pani tę sztukę, tak? Czyli i jest pani autorką i scenariusza, i reżyserką.
Tak.
A nagroda jest za reżyserię.
Tak.
Proszę powiedzieć, o czym to sztuka.
Jest to spektakl mówiący o właściwie problemach, które spotykają, które towarzyszą współczesnym ludziom, którzy zastanawiają się nad rzeczywistością, zastanawiają się przede wszystkim nad sensem swojego życia, e, zwłaszcza w takim codziennym, wydawałoby się bardzo monotonnym, nudnym e, życiu, w którym wykony-, wykonują nieciekawe może rzeczy, nieważne. Próbują nadać temu sens, próbują znaleźć sens w tym, żeby codziennie rano się obudzić i, i coś ze swoim życiem zrobić. Jest to bardzo przewrotna sztuka, bardzo trudna, odbywa się na wielu poziomach, wymaga od, od widza wysiłku intelektualnego. W pewien sposób absorbuje bardzo widza, ponieważ nie ma tej czwartej ściany, spektakl dzieje się, widzowie są usadzeni w kole i, i spektakl dzieje się jakby pomiędzy nimi również, co, co jeszcze bardziej prowadzi do tego, żeby, żeby postawili się na miejscu aktorów.
Proszę mi powiedzieć, wiem, że pani jeździ po różnych festiwalach. Jak tyskie spotkania teatralne wypadają na tle innych polskich festiwali? Co, co wyróżnia ten tyski festiwal? Co sprawia, że jest on jakiś unikatowy?
Myślę, że przede wszystkim jest dostępny dla takiej grupy jak, nasz, jak nasza, która jest wpółamatorska, dla ludzi, którzy nie na co dzień tylko się zajmują teatrem. Jest to możliwość, żeby wystąpić przed, przed, przed zupełnie inną publicznością niż to się dzieje na przykład w Zielonej Górze.
Żeby zderzyć swoje podejście do teatru, swoje wizje teatru z innymi. I na pewno, na pewno są to bardzo dobre warunki, jeśli chodzi o zaplecze techniczne teatru, także bezstresowo i bardzo przyjemnie nam się tutaj gra, także jest to, jest to kilka dni bardzo ciekawie dla nas spędzonych.